Szanowni Państwo, chcemy zaprosić na pierwszą z cyklu wideokonferencji odbywających się pod auspicjami Stowarzyszenia Twórców dla Rzeczypospolitej. Chcemy tą dyskusją rozpocząć rozmowę na temat ekologii widzianej oczyma konserwatystów. Chcielibyśmy zadać pytanie, czy jest możliwy zielony konserwatyzm i jakie definiuje on odpowiedzi na dręczące nas pytania. Dbałość o środowisko naturalne, dbałość o to, co nas otacza, jest obowiązkiem i domeną wszystkich ludzi. To jest pojęcie obywatelskie, a nie lewicowe czy prawicowe. Możemy się zastanowić, czy możliwy jest zielony konserwatyzm. Myślę, że to jest pytanie, które, na które odpowiedzą nasi rozmówcy, na, odpowiedzą ludzie, którzy będą występowali w tej wideokonferencji. Mam nadzieję, że dyskusja będzie wartka i przyczyni się do szerszego spojrzenia na ten temat.